Andrzej Wasilewski ogłosił twoją walkę z Dominikiem Breazealem, miałoby do niej dojść w czerwcu. Czy to jest już potwierdzona informacja? Zaczynasz przygotowania?
No jak to właśnie zawsze z panem Andrzejem bywa, on zawsze lubi dużo mówić, a, a no niestety tak to wyszło, że to jeszcze nic przecież nie jest ani potwierdzone, ani nic. Dostałem telefon, e, że w czerwcu być może duża walka, ale żadnych nazwisk, e, inaczej był wymieniany w tej walce być może Breazeale, ale to jeszcze nic nie jest ogłoszone, nie jest nawet przecież e, kontrakty na walkę, nic nie zostało. Andrzej już to ogłosił, też trochę mnie to wkurza, bo tak samo ogłosił z Konackim, z kimś tam i do tego wszystkiego nie wyszło, także, także to naprawdę na razie trzeba brać, a dopóki nie będzie żadnych konkretów i kontraktów przede wszystkim podpisane, no to, no to, no to nie ma co. Uważam, że inaczej. Jeżeli miałbym walczyć z Dominikiem Breazeale, byłbym bardzo szczęśliwy, ponieważ to jest to, co miało się odbyć już wcześniej. Z niewiadomych przyczyn do tej walki nie doszło. Także z tego bym się cieszył i na pewno to jest trzy, trzy, cztery czy pięć razy lepszy zawodnik niż Adam Kownacki, prawda? Także pod tym względem się bardzo cieszę. Jeżeli by do tego doszło, ale tak jak mówię, nie ma żadnych, żadnych konkretnych, <laughs> przecież jeszcze niczego nie było, to było tylko powiedziane, że czerwiec duża walka, być może na przykład Dominik albo jeszcze ktoś inny. Także, także to takie, no to już patrzę na Twitterze, już wszystko ogłoszone, takie trochę to nie, bo znowu później będzie, e, nie wiem nawet co, no ale dużo zachodu, a o nic. Także ja sam jestem bardzo, byłem wkurzony bardzo, prawda, już miałem dość tego wszystkiego już, no ale pojawiła się szansa taka, więc, więc tylko trzeba trenować i ostro zasuwać. Ale teraz jadę odpocząć, biorę kobiczkę, pieski, lecimy troszkę odpocząć, bo no bo przecież nie można cały czas zasuwać. Trener też mi powiedział, ja ciężko w treningu cały czas byłem, także teraz chwila w spokoju. Dlatego bo tym bardziej, że ciężko.
No tak, ale zakładając, zakładając, Artur, zakładając, że ta walka zostanie klepnięta, to, to jest sobie jakaś tam taka nutka niepewności, że to jest, jest to długa przerwa, tak? Bo to jest ponad półtorej roku. Ja tam czytałem na przykład komentarze Kamili, która, która też była zaniepokojona jakby tym, że...
Słuchaj, nie, nie, słuchaj, słuchaj, ludzie, to, słuchaj, to co ludzi, no Kamila, Kamila moja, to zawsze tam jest taka zaniepokojona, ona to ten, ale ona bardziej, no bo to kobieta, no nieprawda, zawsze inaczej patrzy, inaczej powiem na to wszystko. Nutki niepewności na pewno nigdy we mnie nie było, aczkolwiek wiadomo, na pewno nie przez tą przerwę. Wiadomo, że walka byłaby ciężka, jeżeli do niej by doszło, bo i ma ciężką rękę, i ma dość konkretną odporność na ciosy, potrafi przyjąć, potrafi oddać, także potrafi stać przede wszystkim i walczyć dalej. To jest fajna rzecz, ale to jest tylko i wyłącznie na plus, że takiej walki ja takie chcę. Ja chcę być yy, pięściarzem, a nie obijaniem bumów czy czegoś tam. Także uważam, że że jak najbardziej, ale tak jak mówię, póki nic nie jest klepnięte, to nie ma co gadać o walkach, póki nie zostanie podpisany kontrakt tak samo, tym bardziej e, troszkę mnie denerwuje, że Andrzej wychodzi przed szereg, pisze różnego rodzaju rzeczy, bo, bo tak naprawdę ja mogłem coś usłyszeć, ale nie podałem żadnych nazwisk, niczego, bo tego jeszcze w ogóle nie było w planach. Nie ma.
Czyli, czyli podsumowując, na razie czekasz na walkę w czerwcu, ale jeszcze nie jesteś w stu procentach pewien, że to będzie Breazeale, tak?
Dokładnie. Życzyłbym sobie tego, sobie i kibicom, żeby to był Breazeale, a, i żeby to była świetna wojna.